Musi być spójność, oczywiście musi być pewien jeden cel i ten cel ja sobie spisałem lata temu. Jest bardzo prosty. Ja sobie to spisałem w formie takiego zdania: zmiana oblicza serwisowego w Polsce. Tak.
Zastanawiam się, dlaczego to jest aż tak ważne.
Jako dzieciak zawsze miałem dużą pasję do elektroniki użytkowej. Lubiłem sobie porozkręcać rzeczy, dotknąć, co tam w środku, jak to jest, jak to może tak działać. Zawsze to rozkminiałem. Często byłem takim upierdliwcem. Przychodziłem do tych serwisów i zawracałem ludziom tyłek. Nie było chyba wtedy jeszcze za bardzo internetu albo dostępu, więc ja szukałem tej wiedzy albo w gazetach, albo od takich ludzi, którzy dla mnie na tamten moment byli specjalistami, czyli właściciele serwisów G S M. Większość z nich traktowała mnie bardzo nieładnie, czyli na zasadzie kupujesz stąd, jak nie, to spierdalaj. I tak sobie wtedy stwierdziłem, czemu nie może być takich miejsc, gdzie wchodzisz i nieważne, czy chcesz coś kupić, czy nie, to jesteś otoczony pasją, troską, ktoś chce z tobą pogadać. Na koniec dnia zawsze zastanawiam się, jak coś wprowadzamy, jak coś wdrażamy, czy to faktycznie wy-, wynika z tej troski o klienta. Nie?